Szczęść Boże, kochani, witam na rozważaniu. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 21, wersety 34 do 36. Wypowiedź Jezusa, która towarzyszyła nam w tym tygodniu, przygotowywała uczniów do wojny żydowsko-rzymskiej. W dzisiejszej perykopie mamy zakończenie tej wypowiedzi i są to słowa do tych, którzy będą pierwszym pokoleniem chrześcijan. Jezus chciał, by uniknęli oni skutków tej wojny. Czytamy: czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Uniknięcie oblężenia Jerozolimy warunkowało przetrwanie uczniów i dawało szansę na to, że zaniosą oni Ewangelię współczesnemu światu. Czy tak się stało? Jakie stanowisko przyjęli judeo-chrześcijanie wobec wojny żydowsko-rzymskiej? Posłuchali słów Jezusa i w chwili wybuchu powstania w roku 68 opuścili Jerozolimę. Według historyka Euzebiusza z Cezarei schronili się w Pelli na wschód od Jordanu. Znakiem dla nich był wybór żydowskiego przywódcy, głównego stratega wojny, a Żydzi wybrali Annasza, syna Annasza, który wcześniej w roku 62 skazał na śmierć apostoła Jakuba, nazywanego Jakubem Mniejszym czy też Sprawiedliwym. Takie przywództwo było czytelnym znakiem dla chrześcijan do ewakuacji. Teraz to zdanie stanąć przed Synem Człowieczym. Tak mamy w naszych przekładach na język polski, ale jeśli odniesiemy się do tekstu greckiego, mamy tam czasownik histemi, a on ma takie znaczenie. Postawić, sprawić, by ktoś stanął, albo stać, trwać, pozostać niewzruszonym, ale też ustanowić, zatwierdzić na przykład urząd. I to zdanie Jezusa możemy zrozumieć nie jako stanięcie na sądzie ostatecznym, ale trwanie przy Jezusie, pozostanie niewzruszonym wobec zagrożeń wojny, ale też być zatwierdzonym chrześcijaninem wobec Jezusa. Mam świadomość tego, że te rozważania w tym tygodniu, one troszkę nam burzą taką optykę, do której jesteśmy przyzwyczajeni, czytając tę dzisiejszą perykopę czy te wcześniejsze, ponieważ zazwyczaj interpretujemy ją w wymiarze eschatologicznym jako koniec świata. To trochę tak jest w tym znaczeniu, że Jezus zapowiedział koniec jednego świata, tego znanego współczesnym, a nadejście innego, nowego, zbudowanego na nim. Warto wydobywać sens Jego słów w kontekście historycznym, tak jak właśnie zrobiliśmy w tym tygodniu. W takim kontekście dziejowym, którym dla jego ówczesnych słuchaczy była właśnie wojna żydowsko-rzymska. Dziękuję bardzo za spotkania w tym tygodniu i szczęść Boże.